Dawno, dawno temu w małym domku na skraju lasu mieszkała mama koza ze swoimi siedmioma koźlętami. Kochała swoje dzieci bardzo mocno i zawsze o nie dbała. Pewnego dnia mama koza musiała wyjść do lasu po jedzenie. Zawołała wszystkie swoje koźlątka i powiedziała: Drogie dzieci, muszę iść do lasu. Kiedy mnie nie będzie, pilnujcie się bardzo. Zamknijcie dobrze drzwi i uważajcie na wilka. Jeśli się tu dostanie, może was zjeść. Wilk jest bardzo przebiegły i potrafi udawać, ale poznacie go po dwóch rzeczach. Ma gruby, szorstki głos i czarne łapy. Nie martw się, mamusiu, odpowiedziały koźlątka. Będziemy bardzo ostrożne, możesz na nas liczyć. Mama koza zabeczała pożegnalnie i poszła do lasu. Nie minęło wiele czasu, gdy ktoś zapukał do drzwi. Puk, puk, puk. Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama, wróciłam i przyniosłam wam smaczności, zawołał głos zza drzwi. Ale koźlątka od razu poznały, że to nie ich mama. Nie otworzymy, zawołał. Nasza mama ma cienki, delikatny głosik, a ty masz głos gruby i chropowaty. Ty jesteś wilk. Wilk był wściekły, ale nie poddał się. Pobiegł szybko do sklepu, kupił wielki kawał kredy, zjadł ją całą i jego głos zrobił się cieńszy. Wrócił do domku koźlątek i znów zapukał. Puk, puk, puk. Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama, wróciłam do was, zawołał tym razem cienkim głosem. Tym razem jego głos brzmiał jak głos mamy, ale jedno z koźlątek było bardzo sprytne i powiedziało: Pokaż nam łapkę przez okienko, żebyśmy zobaczyły, że to naprawdę ty, mamusiu. Wilk położył swoją czarną łapę na parapecie okna. Koźlątka zobaczyły ją i krzyknęły: Nie otworzymy, nasza mama nie ma takiej czarnej łapy jak ty, ty jesteś wilk. Wilk był naprawdę zły, ale miał podstępny plan. Pobiegł do piekarza. Piekarzu, piekarzu, uderzyłem się w łapę, posmaruj mi ją ciastem, proszę, powiedział wilk. Piekarz posmarował mu łapę ciastem. Potem wilk pobiegł do młynarza. Młynarzu, młynarzu, posyp mi łapę białą mąką, zażądał wilk. Młynarz spojrzał na niego podejrzliwie. Po co ci to? Chcesz kogoś oszukać? Spytał młynarz. Jeśli tego nie zrobisz, to zjem cię, warknął wilk, pokazując swoje ostre zęby. Młynarz bardzo się przestraszył i obsypał wilczą łapę białą mąką. Teraz łapa wilka była biała jak śnieg. Wilk wrócił po raz trzeci do domu koźlątek. Puk, puk, puk. Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama, naprawdę wróciłam, zawołał cienkim głosem. Pokaż nam swoją łapę, zawołały koźlątka. Wilk położył swoją białą, obsypaną mąką łapę na parapecie. Koźlątka zobaczyła, że łapa jest biała i pomyślała, że to naprawdę ich mama. To na pewno, mamusiu, ty? Ucieszyły się i otworzyły drzwi. Ale w drzwiach stanął wilk. A!
Wrzasnęły koźlątka i zaczęły się chować. Pierwsze koźlątko wskoczyło pod stół, drugie wskoczyło do łóżka. Trzecie schowało się w piecu, czwarte pobiegło do kuchni, piąte zamknęło się w szafie, szóste skryło się pod balią, a siódme, najmniejsze koźlątko wskoczyło do skrzyni wielkiego zegara ściennego. Wilk biegał po całym domu i szukał koźlątkę. Znalazł pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste i połknął je wszystkie jedno po drugim. Nie przeżuwał ich wcale, tylko połykał w całości, bo był bardzo głodny i pospieszny. Ale siódmego, najmniejszego koźlątka nie znalazł. Było tak dobrze schowane w zegarze. Gdy wilk zjadł sześć koźlątek, zrobiło mu się ciężko w brzuchu. Był bardzo najedzony i senny. Wyszedł z domu, położył się pod wielkim drzewem na łące i zasnął. Chrapał tak głośno, że aż gałęzie się trzęsły. Niedługo potem mama koza wróciła z lasu. Gdy zobaczyła otwarte drzwi, od razu wiedziała, że stało się coś strasznego. Weszła do środka i zobaczyła straszny bałagan, stół przewrócony, krzesła rozsypane, balia rozbita, pościel z łóżka zerwana. Moje dzieci, gdzie są moje dzieci? Zawołała mama koza. Zaczęła szukać i wołać po kolei. Gdzie jesteś moje pierwsze koźlątko? Gdzie jesteś drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste? Nikt nie odpowiadał. W końcu zawołała, gdzie jesteś moje siódme, najmniejsze koźlątko? I wtedy usłyszała cieniutki głos. Mamusiu, jestem tutaj, w zegarze. Mama koza szybko wyciągnęła swoje najmniejsze dziecko z zegara. Koźlątko opowiedziało jej całą straszną historię o tym, jak przyszedł wilk i połknął wszystkie jego rodzeństwo koźlątka. Och, moje biedne dzieci, zapłakała mama koza. Ale była bardzo dzielna. Wyszła z domu, a najmniejsze koźlątko poszło za nią. Na łące pod wielkim drzewem leżał wilk i dalej chrapał. Mama koza podeszła bliżej i przyjrzała mu się dokładnie. Nagle zobaczyła, że w jego wielkim brzuchu coś się rusza i porusza. Ach Boże, pomyślała mama koza, czyżby moje dzieci były jeszcze żywe? Szybko posłała najmniejsze koźlątko do domu po nożyczki, igłę i mocną nitkę. Gdy koźlątko przyniosło wszystko, mama koza bardzo ostrożnie zaczęła rozcinać wilkowi brzuch. Ledwo naciął, a jedno koźlątko już wystawiło główkę. Mamo! Pisnęło radośnie. Mama koza cięła dalej i jedno po drugim wyskoczyły wszystkie sześć koźlątek. Wszystkie były żywe i zdrowe, bo głupi i pospieszny wilk połknął je w całości, nie przeżuwając. Ależ to była radość! Koźlątka skakały wokół swojej mamy, ściskały ją i całowały. Cicho, cicho, dzieci, szepnęła mama koza. Teraz słuchajcie uważnie. Biegnijcie szybko i przynieście mi dużo ciężkich kamieni. Koźlątka pobiegły i w mgnieniu oka przyniosły mnóstwo kamieni. Mama koza napełniła nimi brzuch wilka, ile się tylko zmieściło. Potem szybko, umiejętnie zaszyła wilkowi brzuch mocną nitką. Wilk nic nie zauważył, dalej spał i chrapał głośno. W końcu się obudził, wstał i przeciągnął się. Poczuł, że jego brzuch jest bardzo ciężki. Ojej, jak mi ciężko, burknął wilk, bardzo chce mi się pić. Ruszył w stronę studni, żeby się napić wody, ale kiedy zaczął iść, kamienie w jego brzuchu zaczęły się przesuwać i uderzać o siebie.
Stuk, stuk, brzdęk, stuk, stuk, brzdęk. Wilk był bardzo zdziwiony. Co to się tak stuka w moim brzuchu, powiedział do siebie. Myślałem, że zjadłem koźlątka, a to chyba kamienie. Doszedł do studni i pochylił się, żeby się napić, ale kamienie były tak ciężkie, że pociągnęły go w dół. Plusk! Wilk wpadł do studni i się utopił. Gdy koźlątka to zobaczyły, przybiegły szybko i zaczęły głośno krzyczeć. Wilk nie żyje, wilk nie żyje, hurra! Wszystkie siedem koźlątek i ich mama złapały się za ręce i tańczyły radośnie wokół studni. Były szczęśliwe, że wreszcie są razem i bezpieczne. I tak mieszkały długo i szczęśliwie w swoim małym domku na skraju lasu.